Przeskoczymy troszeczkę czasowo, mianowicie do okresu Powstania Warszawskiego. Ale zanim to zrobimy, przypomnimy sobie, że kiedy marszałek, jeszcze wtedy nie marszałek, kiedy brygadier Józef Piłsudski przybył jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do Warszawy, witały go tłumy na dworcu Kolei Wiedeńskiej, bo wszyscy wiedzieli, że właśnie marszałkowi przyszłemu, marszałkowi Polski zostanie przekazana władza z rąk Rady Regencyjnej i od tego momentu Polska praktycznie odzyska niepodległość. Tak się też stało. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Józef Piłsudski przejmuje władzę w Polsce. Władzę tą otrzymuje od narodu i od tego momentu Polska zaczyna budować swoją niepodległość. A ta budowa była, proszę Państwa, bardzo trudna. Trzeba było zlepić ten kraj z trzech różnych strzępów, spod, wyjąć te strzępy spod trzech zaborów o innej gospodarce, o innych językach, z innych kultur. Trzeba było to zlepić i utrzymać, właśnie utrzymać. A tutaj, proszę Państwa, niespełna, bo nie było nawet dwudziestu lat, kiedy na Polskę najechały hordy hitlerowskie i bolszewickie i Polska musiała znowu walczyć i na krótko znowu tracić swoją niepodległość, ale Polacy dawali wielkie dowody męstwa, patriotyzmu, odwagi, a szczytem heroizmu było oczywiście Powstanie Warszawskie. Powstanie Warszawskie, które udowodniło światu, do czego jest zdolny Polak w momencie zagrożenia. I proszę Państwa, jedną z takich bardzo znanych pieśni z okresu Powstania Warszawskiego jest Pałacyk Michla. I o, o czym on opowiada? Oczywiście między innymi o sławnym parasolu. A co to był parasol, Państwo na pewno pamiętacie, a to jeszcze wyjdzie za chwilę z pieśni. Poproszę teraz Dobrochnę Smółkę i utwór Pałacyk Michla.
Pałacyk Michla, żytnia wola, bronią jej chłopcy spod parasola. Choć na tygrysy mają wisy, to warszawiaki fajne urwisy są. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch.
Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal. Każdy chłopaczek chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny. Więc gdy cię kulka trafi jaka, poprosisz pannę, da ci buziaka, hej. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal. Wiara się bije, wiara śpiewa, szkopy się złoszczą, krew ich zalewa. Lecz w końcu przyjdzie taka chwila, że zwyciężymy i do cywila, hej. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal. Lecz na nic szafa i granaty za każdym razem dostają baty. I w końcu przyjdzie taka chwila, że zwyciężymy i do cywila, hej. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal.